Dzień dobry, Darek się kłania. E, No co, moja osiemsetka, domagacie się, żebym wam ją pokazał po tych moich perypetiach. E, No powiem wam tak, no perypetie związane są przede wszystkim z, z, znaczy z czego wynikły te perypetie? Perypetie wynikły z tego, że e, testy, e, które sobie tam porobiłem miesiąc temu, e, i dwa miesiące temu i, i tak dalej, bo jak wiecie, ja tam raz na miesiąc jestem przy tym akwarium, no po prostu okazały się e, niezbyt rzetelne. A to z tego względu, że ja je trzymałem na podłodze pod akwarium, a ponieważ mam ogrzewanie podłogowe, a testy mają już no ładnych e, tam e, kilka miesięcy, albo nawet i więcej. No w każdym razie były ważne jeszcze, jeszcze chyba do lutego, czy tam do marca. Nie, niektóre były do lutego, niektóre do marca, tam chyba jeden był do kwietnia, więc zostało im już, już końcówka. No i ja je trzymałem na podłodze, na podłodze podgrzewanej, a u mnie w domu jest ciepło, bardzo ciepło, jak na, na niektóre warunki. Podłoga jest naprawdę, jeżeli się na nią staje, to czuć, że, że grzebie. No i to niestety nie służy testom akwarystycznym. I to tak w tym stopniu nie służy, że uwierzcie mi, mm, testy J B L-a na potas, testy J B L-a to, to, to były testy J B L-a na potas, czy, czy G H, czy na azot, no pokazywały naprawdę głupoty. I, i ja, wyrównując parametry według tych testów, chcąc poprawić stan tego mojego akwarium, no tylko rozwaliłem, rozwalałem wszystko. No. Rozwalałem. To i tak dziwne, że to akwarium funkcjonuje tak, jak funkcjonuje. E, e, no, no wiecie dobrze, że, że jakiś czas temu tam od Przemka dostałem rośliny, między innymi te tutaj mikrozoria, które widzicie tu po lewej stronie, i bucki, tam anubiasy i tak dalej, to się, to się rozwaliło. Pokazywałem wam, jak żabienice mi pięknie rosną, kurde, kwiatuszki tam i tak dalej wypuszczają, a, a, a po miesiącu przyjechałem i z tych żabienic, jak widać, zostały szczątki. No, ale to jest wszystko z tym związane, że wiecie, jak robi się test, i, test na przykład na, na, na potas i on pokazuje, że tam tego potasu jest czterdzieści czy tam pięćdziesiąt, no to co się robi? No to się go zbija podmianą i tak dalej, nie uzupełnia. Jeżeli N O trzy pokazuje, że jest trzydzieści czy tam ileś, czy czterdzieści, no to tak samo się tego nie uzupełnia. No, rozchwiane, po prostu rozchwiane akwarium i tyle. E, No, zakupiłem teraz całkowicie inne testy, kurde, Aqualabu. Zobaczymy, no według Andreasa Rikstada, którego też tam znacie na pewno, też oglądacie, no testy bardzo wiarygodne, gdzieś tam sprawdzone na jakiś w laboratorium, na jakiejś tam maszynie. No pokazały całkowicie, całkowicie inne, inne wyniki. Zaszło trochę zmian w tym akwarium, ale nie ma co tam opowiadać, dopiero jak, jak to, nie wiem, zatrybi albo nie zatrybi, to wam powiem, co, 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 co robiłem, co, co, co nie robiłem, e, jakie zmiany wprowadziłem, jakie nie, nie wprowadziłem, bo to teraz to tam nie ma sensu opowiadanie tego, <clears throat> bo nie wiem, do czego to doprowadzi. Mam nadzieję, że pójdzie to w dobrą, w dobrą stronę. Zakupiłem trochę lawy Aquaforest, oczywiście w cudzysłowie Aquaforest, bo, bo <laughs> tak jak wam wspominałem gdzieś tam na jakimś shorcie czy coś tam, ta lawa, którą, którą zakupiłem miesiąc temu z Aquaforestu w takim woreczku, tam nie wiem ile tej lawy tam było, nieważne, pięćdziesiąt złotych czy tam czterdzieści parę złotych, garstka tej lawy. E, niczym się nie różniła od tej lawy, którą ja tutaj gdzieś tam widzicie, jakieś kamyczki tam leżą w zbiorniku tutaj na, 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 na piasku. To się o niczym nie różniło, kurna. Pojechałem do Leroy Merlin, kupił, zakupiłem worek, nawet dwa worki tego kupiłem. Worek piętnaście złotych, pięć kilo lawy, lawa jest lekka, to wiecie, tej, tej lawy jest dosyć sporo. Wrzuciłem do wody na dwadzieścia godzin. No ja nie miałem czasu, żeby tam tydzień to leżało, ale po dwudziestu godzinach woda z R O zmierzona, woda R O zmierzona T D S trzy P P M, zasypane pół szklanki, pół szklanki lawy, szklanka zalana, zalana ta, taką wodą R O. Po dwudziestu godzinach dalej były trzy, trzy P P M. No, może jakby to poleżało tydzień, może by coś tam urosło, nie wiem. Może i coś ta lawa z tego Leroy Merlin jakiś tam wypuszcza, nie wiem, jakiś krzemiany czy coś tam, ale ja myślę, że w takim akwarium jak, jak moje, w takim bagienku to, to nie będzie miało większego wpływu. Uzupełniłem tą lawą filtry F X-y. We F X-ach na środku macie takie czerwone koszyki. No, większość z was wie, a ci co nie wiedzą, to sobie mogą łatwo znaleźć na internecie, jak, jak tam filtr F X sześć jest zbudowany. Tak w zasadzie powiem wam, że ja nie wiem, po co są te koszyki, te czerwone, może do włożenia jakiejś tam chemii, e, wiecie, jakichś absorberów czy coś takiego. Ja to wywaliłem. Ja to wywaliłem, cały środek zasypałem to, zasypałem to lawą. Oczywiście tam miałem jakiegoś tam qualdropa wcześniej, jakieś tam media biologiczne, to to wszystko pozostawało.
E, no troszkę tego weszło, no nie powiem, że tam pięć kilo, ale, <laughs> ale troszkę tam, nie wiem, z dwa kilo czy trzy kilo tego weszło do, do, do środka po wyrzuceniu tych koszyków czerwonych. E, zobaczymy, czy to będzie miało jakiś tam wpływ na ten, e, na tą moją biologię w tym, w tym zbiorniku, czy, czy, czy nie będzie miało wpływu. E, tak poza tym, e, no co, jedna pszczółka, czyli moja jedna jeżówka, no <coughs> sorry, <coughs> sorry, coś mnie gardło zadrapało. E, no zachorowała, dostała coś na wzór ospy, ale to były już takie, nie wiem jak to powiedzieć, narośla jak gdyby na niej i, i wszystkie inne ryby nie mają, nie miały żadnych innych oznak takich chorobowych, więc nie czekałem, żeby, żeby ta ryba zdechła i tam została zjedzona przez zbrojniki czy przez jakiekolwiek inne ryby i tam się z, z, zaraziły. Musiałem ją niestety odłowić i, i powędrowała do, do kibelka, no bo oczywiście, no wiem, niehumanitarne. Do lodówki, czy tam jakieś, kurcze, inne zioła, czy coś tam na uśmiercenie ryby, ale to, <clears throat> to nie, to nie, to nie dla mnie. Yy, no co, no ryby pływają, jak widać, z lewej do prawej strony, z prawej do lewej, z przodu do tyłu, z góry na dół. E, przy, przy lekkich porządkach zobaczyłem, że nawet mam zbrojniki w akwarium, że dalej są. E, ten, dokupiłem jeszcze pięć, pięć kirysów e, szwarca, czy tam szwarca, niech będzie, bo więcej nie było. Bo tak myślałem, żeby dokupić tu nawet z dwadzieścia kirysków takich, wiecie, jeszcze troszeczkę na to dno, bo, bo te pandy to jednak są małe, małe kiryski, ich tutaj za bardzo nie widać. Ich tu jest tam trzydzieści czy tam trzydzieści parę sztuk, czy tam nawet czterdzieści parę sztuk, już nawet nie pamiętam. Ale ich nie widać. No, jak się rozpłyną po tych dwóch i pół metra, to, to, to wiecie, o, widać takie grupki po pięć, po sześć sztuk tych kirysów. Nieprawda, że, że one pływają w jakichś tam stadach, grupach i, i ten, jak mają warunki, mają gdzie się sobie popływać, to każdy pływa w swoją stronę i tam nie ma mowy o ławicy. Dokupiłem też trochę, no, kurczę, zapomniałem.
Eee, barwieniec czerwony. O, <laughs> żeby tutaj, tutaj jeszcze troszeczkę tych, tych, tej, tej drobnicy, tej, tej drobnicy było. E, no co, moje notatusy, e, piękne rybole, no ale niestety patelnie porosły, porosły straszne. E, tak się zastanawiam nad nimi, czy, czy nie pójść po prostu i tego nie wymienić na coś mniejszego, coś bardziej takiego ruchliwego, bo okazały się bardzo podobnymi rybami jak dyskowce, czyli jak widzicie, o, stoją sobie, e, i się nie ruszają i po prostu nie pływają. <laughs> E, są, ryba, są pięknymi rybami, ale no takimi bardzo statycznymi, co, co nie jest w moim, w moim guście. E, Zrobiłem też dosyć dużą podmianę tutaj w akwarium, e, taką pięćdziesięcioprocentową, bo, bo no mówię, no musiałem wyrównać te, te, te parametry, musiałem powyrównywać te wszystkie parametry. E, Trochę, kurde, przerzedziłem roślinność nadwodną, bo z lewej strony miałem skrzydło kwiata, który, ja nie wiedziałem, ale skrzydło kwiat się, jak się rozrasta, to on robi taki, taki pień, który podobnie jak anubias, coś, coś, coś w stylu anubiasa, że, że to wiecie, rośnie, rośnie taki ten pień mi rósł, mm, bardzo długi. I w jednej części on zaczął troszeczkę podgniwać, a więc no, mogło mi tego, tego azotu i fosforu tam z tego, z tego, z tego, z tego gnijącego, z tych gnijących korzeni e, no, pakować do, te, do, do tego zbiornika. No, mogło się, mogło się troszeczkę na, nakumulować tego, e, tych, tych pierwiastków, yy, więc no, przetrzebiłem troszeczkę te skrzydło kwiaty. E, usunąłem e, tą kalateę, która niezbyt ładnie wyglądała, powiem wam. E, żonie się nie podobała i ja też stwierdziłem, że tak, e, tak nie bardzo to, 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 to wygląda. E, w to miejsce no, nic wielkiego nie poszło, e, znaczy nic wielkiego nie dołożyłem. Po prostu skrzydło kwiatom, tym zdrowym, takim już wyczyszczonym i tak dalej, daje miejsce do rozrośnięcia się.
Do maksymalnych rozmiarów, jakie tylko będą, będą chciały. Jest tam jeszcze jakiś potos, kurna, włożony, jak tutaj widzicie na środku, w środku te korzenie, ale to już taka, taki niedobitek, bo ten potos mm, też no jest ok, w porządku jest roślina, ale ona musi mieć gdzie po czymś iść i tak dalej. No może za ścianą, za akwarium, gdybym stworzył jakąś, e, nie wiem, kratownicę czy tam coś tam, to może by to, kurde, jakoś rosło do góry. Czy tam, a tak to e, te, te kłącze robi mi się dwu, trzy, czterometrowe. No i ciężko nad nim naspa-, na, zapanować, żeby ono ciągle było gdzieś tam nad wodą, się pięło, e, po, e, po brzegu akwarium, po szkle, tak, i, i, i tak dalej, więc część tego wpada do wody, e, część tych liści tam rośnie pod tą wodą, część liści zaczyna podgniwać, a to też nie jest zbytnio dobre dla mojego zbiornika, no bo, no wiecie, no krasnorosty, tak, no. E, trochę roślin od Przemka ura-, udało się uratować. I tak samo bucków, tak samo i, i, e, no, anubiasów. E, widać tam na tych przebitkach, które wam tutaj wrzucam, że one tam są, że nawet niektóre są w miarę czyste, niektóre są zaglonione, ale ja je zostawiłem. Zostawiłem po, po moich zmianach, bo zmieniłem też mineralizator, e, przeszedłem na inny mineralizator. Po tych moich zmianach, y, widziałem tam jakieś nowe przyrosty, więc no jest nadzieja, że z-, nawet z tych bardzo, bardzo takich zaglonionych bucków coś tam jeszcze, jeszcze będzie do odzyskania. No i zobaczymy, zobaczymy, czy po tych moich zmianach, y, e, pójdzie to w pozytywną stronę. Jeżeli pójdzie w pozytywną stronę, no to będzie jeszcze lekka zmiana w tym zbiorniku, szczególnie tu po lewej stronie, tu gdzie są te mikrozoria tak, y, porośnięte na tym korzeniu. Ten korzeń kiedyś leżał na środku, ale go zabrałem z tego środka, żeby po prostu te ryby było bardziej, e, te ryby się bardziej rzucały w oczy. Mm, no i tutaj po tej lewej stronie będzie, będzie chyba troszeczkę inaczej. Może przyjdzie nowy korzeń, <laughs> żeby znowu miał gdzie krasnorosty rosnąć. Ale też jest pomysł na coś na dno. A to mówię, ale musi się akwarium najpierw, muszę dojść do, do ładu z akwarium, muszą zacząć rosnąć rośliny. Przynajmniej będę widział po tych żabienicach po prostu. Jeżeli te żabienice odbiją i zaczną rosnąć tak jak rosły przedtem, no to będę wiedział, że w tym akwarium jest już w miarę okej, kurde, tak, i będę mógł coś tam myśleć o roślinności, nie? Bo na, na dzień dzisiejszy to jest bez sensu, bez sensu zakup jakichś tam roślin, jak, jak, jak może to, e, może to po prostu nie wypalić to, co, to, to, co zrobiliśmy.
Pomaga mi w tym wszystkim Michałka Agrabelek, za któremu bardzo dziękuję, bo mu zawracam dupę za przeproszeniem i przed świętami, i po świętach, i teraz po nowym roku. Ma do mnie cierpliwość, <laughs> więc, więc dzięki, dzięki Michał. No co mam, mam jeszcze powiedzieć? No to tyle. No osiemsetka to jest osiemsetka. E, <clears throat> żona troszeczkę też się z, teraz chyba zmobilizowała. Znaczy chyba. No nie, no po, po prostu muszę ją poprosić, żeby trochę więcej miała, e, mo, będzie musiała poobserwować, nie, co się dzieje, no bo niestety po jakichkolwiek tam zmianach, no trzeba trochę poobserwować, czy w jaką to stronę idzie, czy tam coś, kurde, może, nie wiem, zazieleni się, czy coś się, nie wiem, zacznie rosnąć, czy coś gnić, czy coś ten, no to no, trzeba mieć jakiś, jakąś informację zwrotną, e, bo mam możliwość teraz nawet na odległość coś tam, coś, coś tam zmienić. Dobra, no tyle. Zobaczyliście osiemsetkę, tak wygląda. Coś tam spieprzyłem i moje krasnorosty nawet zaczynają, znaczy z tych moich krasnorostów zaczynają rośliny wychodzić, więc no jestem dobrej nadziei. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej.